Witajcie moi mili. Zróbmy sobie szybciutkie czytanko, jaka wiadomość do Was idzie. Do wyboru macie pierwszą grupę, drugą i trzecią. Wybierajcie sobie tę, która do Was najbardziej pasuje i lecimy z czytaniem. Zaczynamy od grupy pierwszej. Wybraliście te karty i zaczynamy. Jaka jest wiadomość? Wiadomość dla osób z grupy pierwszej. Karta maga, piątka buław, nie, dziewiątka buław, przepraszam. I as pentakli. Mm. Kreujcie swoją rzeczywistość. Jeżeli macie jakieś marzenia, macie jakiś cel w życiu, dążcie do niego. Pomimo trudności, które są, macie wiele możliwości, żeby skorzystać, e, skorzystać z nich. E, możecie wyjść z jakąś propozycją do kogoś, mm, może współpracą, może jest e, to czas, kiedy to Wy otrzymacie jakąś propozycję. Słuchajcie, chcę zobaczyć tego asa pentaklowego. Hmm. Piątka kielichów, paź kielichów. Mam wrażenie, że będziecie się realizować, czy to finansowo, czy w jakimś innym aspekcie. Jednakże tęsknicie bardzo za czymś więcej. Macie jakieś marzenia, chcecie do nich dążyć, jest ta tęsknota i będziecie wykonywać jakiś ruch. Będziecie wchodzić w nowe, w nowe, stabilne dla Was ścieżki. O czym mówi karta maga? Rycerz mieczy, król mieczy. Jeszcze jedną wezmę. Dziesiątka kielichów. Mam wrażenie, że bardzo mocno będziecie siedzieć w głowie, zastanawiać się, myśleć, analizować, jaki ruch wykonać. Będziecie chcieli prawdopodobnie wyjść z jakimiś rozmowami z kimś, z kim jesteście w domu, z kim, z kimś ze swojej rodziny. Myślę, że wybraliście sobie kierunek swojej drogi i będziecie chcieli dążyć do niego, do celu. Uważam też, że może być sytuacja, że będziecie działać troszeczkę impulsywnie. Być może może być taka sytuacja, że może być w Was troszeczkę złości. Może dojść też do takich mm, sytuacji, że język będzie mówił pierwszy, zanim y, coś wcześniej pomyślicie. Y, Jeśli chodzi o dziewiątkę buław, tutaj jest czwórka mieczy, koło fortuny. Myślę, że będziecie dążyć do celu. Słuchajcie, macie, macie swój cel obrany. Macie jakiś pomysł, jakiś cel na jakąś swoją ścieżkę finansową, na być może na jakiś swój biznes. Etap, kiedy dużo odpoczywaliście, etap jakiejś stagnacji, etap przemyśleń, medytacji, to się kończy. Ten cykl zamykacie. Dążycie do obranego celu. I pod spodem macie kartę gwiazdy. Będziecie spełniać swoje marzenia. Macie nadzieję na to, że Wam się uda. Dziękuję grupie numer jeden. Słuchajcie, zapraszam Was na kolejne czytanka i będę wdzięczna za lajki i za suby. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa! Witajcie wszyscy, którzy wybrali grupę drugą, te karty. Lecimy, lecimy z wiadomością do Was. Jaka jest wiadomość dla grupy drugiej? Czwórka mieczy, siła, I królowa buław. Słuchajcie, może czas przejąć kontrolę nad swoim życiem. Czas na a, odpoczynek już się zakończył. Może czas urlopowy również dobiegł końca i mm, trzeba troszeczkę zawalczyć o siebie, ruszać do przodu z działaniami. Mm. Nie bać się nabrać siły. Myślę, że zregenerowaliście się już na tyle, aby iść do zamierzonego celu, aby dążyć. Popatrzmy, o czym chce nam powiedzieć czwórka mieczy, siódemka mieczy, trójka buław. Myślę, że był etap w waszym życiu na jakieś przemyślenia, tak jak mówiłam, na odpoczynek, na medytację. Słuchajcie, na jakieś uzdrawianie się. Może był też czas na jakieś planowanie swojej przyszłości. Tu przypuszczam, że troszeczkę zaczęliście kombinować, jak dalej ruszyć do przodu, jak zacząć budować. Jesteście gotowi do tego. Odpoczynek zasłużony był. Czas na działania. Jeśli chodzi o siłę, rycerz buław i gwiazda. Słuchajcie, zawalczcie o siebie. Macie bardzo dużo energii w sobie, która was rozpiera. Macie dużo siły do działań. Macie mm, również swoje marzenia. Dążcie do celu. Dążcie do swoich marzeń. Uda wam się. W karcie siły nabieracie mocy sprawczej, aby tego dokonać. Sprawdźmy jeszcze królową buław. Karta świata i siódemka buław. Wejdźcie w energię królowej buław. Zaplanujcie sobie to, co chcecie, to, co chcecie uzyskać. Zakończcie jakiś etap w życiu. Może stawiania jakichś barykad, jakichś blokad. Może to jest y, czas stawiania granic. Ten moment w życiu zamknijcie. Czas Ruszać do przodu, nie blokować się, nie, nie stawiać murów obronnych. Ten czas już był, kiedy żeście mieli czas na odpoczynek. Tu ten czas dobiega końca. No dobrze, w tle macie głupka, nowe początki. Nie bójcie się wskakiwać na głęboką wodę. Czas Wam sprzyja. No dobrze, dziękuję grupce drugiej. Szybkie czytanko, ale może Wam się spodoba. Jeśli tak, to poproszę o lajki, poproszę o suby. Będę Wam wdzięczna bardzo za to. No i oczywiście zapraszam do kolejnych czytań. Do zobaczenia, pa! No i witam się z grupką trzecią. Wybraliście te karty. Lecimy. Wiadomość dla grupki trzeciej. Jaka jest wiadomość dla osób, które wybrały grupę trzecią? Karta świata, Rydwan i ósemka buław. Słuchajcie, bardzo ładne karty. Jakiś etap w waszym życiu dobiegł końca, dobiega końca. Zamkniecie go raz na zawsze. Przejdziecie przez tak zwaną kartę bramy. Być może zrodziły wam się jakieś pomysły na jakieś wasze nowe początki, czy to w pracy, czy to w relacji. Będziecie chcieli dokonać jakichś zmian, przejąć kontrolę nad waszymi działaniami. Być może będziecie chcieli zatrzymać, zachować równowagę w swoich działaniach i mocno napierać naprzód. Myślę, że albo wyjdziecie z jakąś komunikacją do kogoś, albo będziecie się chcieli przemieszczać, o czym też mówi karta Rydwanu. Może będziecie chcieli gdzieś wyjechać, może planujecie wyjazd gdzieś za granicę. Popatrzmy, co dalej. O czym mówi świat? Szóstka mieczy i trójka mieczy. Myślę, że tutaj jest czas na domknięcie, takie kluczowe już domknięcie w waszym życiu, w przeszłości. Kogoś, kto was mocno zranił, kto zranił wasze serce, kto być może mm, zdradził was w jakiś sposób, tak? Nie mówię tylko o fizyczności, może być również zdrada psychiczna. Ten czas zamykacie, zamkniecie za sobą, zostawicie to w przeszłości. Jeśli chodzi o rydwan, o czym chcę powiedzieć rydwan? Ósemka kielichów. Wisielec. Myślę, że będziecie dokonywać zmian. Przejmiecie stery. Zostawicie emocje jakieś również w przeszłości. Nie będziecie się odwracać za siebie. Myślę, że czas też będzie na to, aby spojrzeć z innej perspektywy na to, co do tej pory było w waszym życiu. Może czas zawieszenia też dobiega końca i wchodzicie w kartę rydwanu, czyli ruszania naprzód przed siebie. O czym mówi ósemka buław? As pentakli i królowa buław. Słuchajcie, tu jakieś szybkie działania się klarują. Mam wrażenie, że wyjdziecie z jakąś propozycją do osoby, która bardzo wam się podoba. Osoba, do której czujecie jakąś pasję, jakieś pożądanie, do jakiejś osoby, która nie boi się działać, nie boi się brać tego, co chce, to, co ma, to, na co ma ochotę. Myślę, że wyjdziecie do tej osoby z jakąś propozycją. Może pokusicie się, dacie, się, dacie tej osobie jakiś prezent. Niemniej jednak jakieś szybkie działania wykonacie w kierunku tej osoby. Może być też tak, że ruszycie w podróż i mm, Ruszycie właśnie do tej królowej buław. E, czyli reasumując, zostawiacie, zamykacie pewien etap za sobą w życiu, zostawiacie kogoś w przeszłości, kto was mocno zranił. Patrzycie troszeczkę z innej perspektywy na to, co było i mm, emocjonalnie odchodzicie od tego, wchodzicie w kartę zmian, ruszacie do przodu i wykonujecie jakiś ruch. Być może wychodzicie z komunikacją do królowej buław. Niekoniecznie to musi być kobieta. To może być osoba ognista, temperamentna, wiedząca, czego chce. Wyjdziecie z jakąś propozycją. Słuchajcie, w tle macie dziesiątkę kielichów. Spełnienie emocjonalne, pełnia szczęścia i zadowolenie. I tego Wam serdecznie życzę i zapraszam do następnego czytania. Cześć, pa!